Z nami jest czysty Rafał Kochanowski z firmy TransExpert. Mam pytanie od widza, który ma pseudonim Chybuś. Pyta tak. Witam, mam pytanie odnośnie zerwania pauzy dziewięciogodzinnej. Koniecznie było odjechanie, aby umożliwić przejazd gabarytowi. Jaka jest wysokość mandatu w Niemczech? siedem godzin trzydzieści dwie minuty było wykręconej pauzy. Rafał.
Tak, mandat mi się wydaje, że tam będzie bardzo w, w takiej do, skromnej, normalnej ilości, w okolicach e, maksymalnie sto euro, tutaj więcej absolutnie nie będzie. W Polsce by to było mm, dwieście, dwieście złotych bodajże, ale tu w takiej sytuacji no mamy zawsze ten nasz e, wydruk z opisem, po co, po to to jest właśnie, czyli jest artykuł dwunasty, który o tym mówi, rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden, że w sytuacji, jeżeli, aby umożliwić e, przy zachowaniu e, oczywiście bezpieczeństwa, aby e, odnaleźć prawidłowe miejsce postoju, mogę naruszyć przepisy.
Mhm.
W tej, w tej sytuacji to miejsce postoju było nieprawidłowe, no bo za, przeszkadzało w, w wjechaniu tutaj dużych pojazdów nienormatywnych i, i trzeba było odjechać być może nawet sto metrów tylko.
Mhm.
Tak, oczywiście na zapisie w tachografie będzie informacja o tym, że został przerwany odpoczynek, ale do tego jest ten wydruk. Opisujemy taką sytuację, jak się wydarzyła, że musieliśmy właśnie to wykonać, czyli odjechać z miejsca, bo umożliwić przejazd pojazdowi nienormatywnemu i zachowujemy go przez pięćdziesiąt sześć dni w pojeździe, a potem w firmie zostawiamy ten wydruk, bo będzie również to kontrolowane tam. I prawdopodobnie tego mandatu unikniemy w ten sposób.
Także panie Chybuś, ma pan wytłumaczone przez Rafała, wy sobie zanotowaliście i dziękujemy. Słuchajcie, siedzę sobie na oponie i teraz tak, mam marzenie, żeby tą oponę mieć. Wchodzę sobie teraz na stronę Opoltransu, czyli na ich web terminal. Są dostępni dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. I teraz klikam cyk i ta opona jutro albo pojutrze jest u mnie już w warsztacie i mogę ją montować.